Oskar, czy ty masz jakiś... Jaki jest twój plan B? Jaki jest twój plan B? Jakie ty masz zamiary wobec mojej córki? Po co ty będziesz... Bo wiesz, ja rozumiem, że będziesz grał. To jest fajnie, to się może udać, ale wiesz, tak naprawdę ludzie, którzy zaczynają dopiero grać, to żebyś sobie zdał sprawę z tego, że to są ludzie, którzy dopiero przekraczają, wiesz, czterdzieści pięć lat. Ty jesteś gotowy na to? I ja, no, ale ja wiem, że będę grał. I oni...
Gadaj z gówniarzem, nie?
No, dokładnie, nie?
I ten niezbywalny argument, jak będziesz w moim wieku, to zrozumiesz.
Ale... O, stary, nie? Ale ja tak naprawdę, wiesz, co ja miałem? Mówiłem przecież, dobra, to bierz pałki, dobra, gramy tak, tego. I on by miał, i on powiedział, no to co, wiesz, ile to jest wiedzy? Widzisz, ile to trzeba rzeczy przerobić, żeby, żebym ja był w stanie, wiesz, i tak nie uważam, żebym był jakimś, wiesz, wow, w prawo, w lewo drummerem, ale chodzi mi o to, że ja, stary, grałem nawet na wiadrach między świętami a Sylwestrem, stary, w bieliźnie termalnej w Berlinie na ulicy. Więc zagrałem przy minus dwa stopniach, stary, nawet. Jeździłem i typu spaliśmy w samochodzie z Alkiem zimą. Nie ma nic lepszego, stary, niż w ogóle, znaczy nic lepszego. Miałeś kiedyś tak, że się obudziłeś i mówisz uff, i chcesz wyprostować stare palce i nie da rady, bo jest tak zimno.
Nie, nie miałem tak nigdy.
Stary, jest normalnie i mówię, oh my god, moje dwie kurtki, stary, woda zimna, strasznie. Ale to było tak, wiesz, pierwsze trzy noce były takie, bo potem jak już zagraliśmy, uzbieraliśmy trochę kasy, to ja zawsze wbijałem do tego samego hostelu na Kreuzbergu w Berlinie i mi mówię, I promise you, tonight we will bring a lot of coins, ok? I ta murzynka zawsze, okej, honey. I przynosiłem i typu wiadro, wiesz, tysiąc euro i mówię, zostajemy na tydzień, bierzemy private V I P room, nie? I naprawdę były takie sto osiemdziesiąt stopni, wiesz, akcje, nie?